Ти не працюєш через, через LinkedIn? Тобто я дуже багато працюю через LinkedIn.
I zaraz na żywo będzie na Facebooku.
Я з Gmail працюю.
Ні, це типу соцмережа. LinkedIn.
Мгм.
Kasia w coworku?
Ну, це типу знову робити контакт.
Tak. Tu jeszcze Nina jest z Bogdanem, siedzą, więc będą musieli przez dwadzieścia minut.
Контакт збирати.
Mm.
No, witamy Was bardzo serdecznie, już nas widać.
Не бачу.
W ten...
Wyjątkowo piątkowy popołudniowy dzień.
Tak, czekajcie, czy nas widać?
Widać, widać.
W ten piątkowy dzień słoneczny. Ja nadaję z Warszawy, Agnieszka Ziętek
Z Bitburga standardowo. A Ania?
i nasz gość Ania.
Lublin. Lublin.
I Ania, Ania z Lublina.
Lublin.
Fantastyczna rzecz. Słuchajcie, napiszcie nam, jak nas słuchacie na żywo, napiszcie jedynkę i skąd w ogóle nas słuchacie.
Але я думаю, що просто групу не треба оголошувати.
A jeżeli ktoś to nagranie odsłuchuje potem, napisz dwójkę, będziemy wiedzieć po prostu
Можна даже якби зробити афішу, знаєш, на
coś więcej o naszej widowni.
команду, бачиш, є компанія, а є команда з профільна, ніби собі розділяєш.
Dzisiejszym naszym gościem jest no, niesamowita, niesamowita kobieta i tutaj mam wielki zaszczyt właśnie przedstawić Anię Kudelską, dlatego że jest kobieta, która, ja czytałam jej historię, którą ma umieszczoną na swojej stronie, która pracowała na etacie, kursowała między dwoma krajami i zbudowała, zaczęła w marketingu sieciowym, zbudowała dużą strukturę.
Тому це знаєш, в команді працює це стандартний шаблон робити фейсбук, потім ще щось буде, ще щось, ще щось. А форум буде короткий друг, далі працює зараз розробник, створити свою власну карту даних. То можна буде може фізичний банківські карти, щоб вона там буде розраховуватися команда.
I jestem bardzo ciekawa, bo osoba, która odnosiła sukcesy, co zobaczyła i w ogóle jak to się stało, co robiłaś wcześniej, jakbyś mogła nam powiedzieć i jak to się stało, że natrafiłaś na marketing sieciowy i co zobaczyłaś w nim dla siebie. Tak jakbyś mogła nam to powiedzieć.
Okej, witajcie dziewczyny, w ogóle dziękuję za zaproszenie. Dzięki, że gdzieś tam żeście mnie wyszperały w gąszczach Facebooka i uważałyście, uznałyście, że to jest fajny temat, żebym ja mogła się podzielić swoją historią. Otóż powiem tak, no, ja wiele lat pracowałam na etacie, jestem prawnikiem z wykształcenia, pracowałam w urzędzie, to była zwykła praca urzędowa, rutyna, po prostu codzienna rutyna. Nie było to to, czym chciałam się zajmować w życiu. Gdzieś zawsze byłby, był mi bliski rozwój osobisty, jakieś takie bardziej świadome życie, nie tylko takie życie konsumpcyjne. I tak naprawdę poszukiwałam. I taki moment przełomowy zdarzył się wówczas, gdy Mój małżonek wyjechał do Niemiec do pracy, córka poszła na studia, a ja mogłam gdzieś tam, prawda, podjąć jakieś tam kroki, decyzje, co dalej z moim życiem. I tak też postanowiłam, że wyjeżdżam, wyjeżdżam za granicę i tam wykonywałam różne prace. Była to praca w hotelu pokojówki, ponieważ nie znałam w takim stopniu języka, żeby gdzieś tam biegle się nim posługiwać, po prostu dogadywałam się. Praca przy produkcji, praca przy opiece osób starszych, ale cały czas z tyłu głowy miałam, że to jest nie to, czym chciałabym się zajmować, że tak naprawdę cały czas pracuję dla kogoś i mój urlop, moje wynagrodzenie zależy od osób trzecich. Nie ja tutaj jestem jak gdyby tą osobą dowodzącą, tylko inni ludzie. I tak jak wspomniałam gdzieś tam, ten rozwój osobisty bardzo był mi, dla mnie ważny i poszukiwałam. I w momencie pojawienia się pandemii właśnie pracowałam, zajmowałam się starszą osobą i nadarzyła się taka możliwość, że mogłam tak naprawdę podjąć taką bardzo świadomą decyzję, że rozpoczynam swoje działania biznesowe w marketingu sieciowym i tak też się stało. I tak naprawdę zaczęłam się zajmować, mogę powiedzieć, profesjonalnie już tym, bo po prostu zaczęłam uczęszczać na szereg szkoleń, że uczyć się od jakichś tam swoich mentorów, żeby w sposób prawidłowy móc poprowadzić innych ludzi, których zaproszę do tego biznesu. Czyli były to po prostu takie rutynowe, codzienne działania moje, zmierzające w tym kierunku, żeby móc faktycznie zajmować się i potraktowałam to jako taki zawód, networker, że to jest mój zawód. Uznałam, że to jest zawód przyszłości, bo tak naprawdę żyjemy w czasach niepewnych i nie wiadomo, co się wydarzy za chwilę. No, mieliśmy pandemię, teraz jest inna sytuacja gospodarcza na świecie, więc tak naprawdę pokazało mi to, że to są przeogromne możliwości i gdziekolwiek jestem, mogę to robić. E, jeszcze tak tylko nadmienię, że będąc właśnie, zajmując się tą ponad dziewięćdziesięcioletnią kobietą, e, mieszkając z nią, bo ja tam robiłam wszystko, e, osiągnęłam trzy pierwsze awanse w planie kariery, czyli gdzieś tam jak ktoś mówi, że nie ma przestrzeni, ma jakieś wymówki, to, to mi pokazuje, że tak naprawdę możemy tu wygospodarować każdą chwilę. Ja siedziałam sobie gdzieś tam wieczorami, uczyłam się prezentacji, uczyłam się po prostu rozmów, w jaki sposób profesjonalnie prowadzić rozmowy i to się po prostu u mnie wydarzyło, ale to była taka bardzo świadoma decyzja. No i kolejne kroki, no po roku pracy odebrałam auto za wyniki, oczywiście za wyniki z całym zespołem, bo tak jak działamy, wiadomo, kluczowe znaczenie mają ludzie w tym biznesie. I to jest moje taki, może zrobię tu przystanek stop, bo pewnie macie jakieś tam inne pytania, dziewczyny, więc nie chcę tutaj prowadzić takiego monologu sama, ale to był taki mój początek.
Aniu, a wspomniałaś, że bardzo dużo inwestowałaś w to, aby się nauczyć tego biznesu, żeby go robić właściwie i żeby móc przekazywać to innym ludziom i, i żeby oni też, też mogli to robić. I powiedz, czy zawsze było łatwo, jak zaczynałaś?
Nigdy nie jest łatwo. Powiem Wam, dziewczyny, jak Wy też działacie w tej branży, to wiecie, że to nie jest łatwa branża. To trzeba sobie od razu powiedzieć. Jak czytam ogłoszenia gdzieś tam na jakichś grupach M L M-owych, że przyjdź do mnie, tutaj nic nie musisz robić, kurczę, nie musisz, zero wkładu i zero inwestycji jakiejś, no to ja powiem, że to jest totalna bzdura, bo tutaj tak naprawdę mamy nieograniczone możliwości finansowe, mamy wolność finansową, natomiast my musimy siebie dać na sto procent. Jeżeli mówimy, że chcemy w tym biznesie osiągnąć sukces, to po pierwsze my musimy podjąć świadomą decyzję i wiedzieć, po co chcemy to zrobić. Jeżeli to zrobimy, zgłaszamy się do osoby, która osiągnęła już taki sukces, albo jest w miejscu, w którym my chcemy być. I ustalamy, co możemy zrobić, jakie mamy cele na najbliższy, nie wiem, miesiąc, zaczynamy od tego i sobie to planujemy. Robimy listę, siadamy, uczymy się tego po prostu wszystkiego. Mówię, to jest dla mnie tak oczywiste. Niektórym się wydaje, jak on jest, nie wiem, z wykształcenia, nie wiem, jakąś nauczycielką, biologiem, panem z wychowania fizycznego, że on sobie tak za pstryknięcie palca i przy okazji pójdzie. Nie, po prostu trzeba podjąć świadomą decyzję i dać się poprowadzić, chcieć się tego nauczyć. Ja miałam mnóstwo takich, mówię, osobistych lekcji, ale ja wiedziałam, po co tu jestem. I wiele osób, bo mój zespół liczy w tej chwili prawie pięćset osób, ale wiele osób się wykruszyło. No taka jest prawda, bo trzeba mieć w sobie mnóstwo pokory, również empatii, żeby gdzieś tam widzieć w tym biznesie drugiego człowieka. I nie każdy to ma, nie każdy jest na to gotowy, żeby gdzieś tam swoje ego zostawić w tyle, widzieć tego drugiego człowieka, ale też wiedzieć, po co tu jest. Bo przy najmniejszym jakimś tam niepowodzeniu ludzie się po prostu wykruszają. Wykruszają się z prostej przyczyny, bo albo trafiają do złych osób, czyli niewłaściwego upline'a gdzieś tam wybiorą, bo ktoś im coś obiecuje. Ta osoba nie wie, jak ich poprowadzić zupełnie i sami też, gdy usłyszą ze dwa, trzy razy nie na początku, bo zwykle idą do swojej rodziny i znajomych, ludzi, którzy nie mają nic wspólnego, powiedzmy, z marketingiem sieciowym, z biznesem sieciowym. Jest to dla nich typowa piramida, powiedzmy, no bo tak się o tym biznesie mówi.
Na szczęście coraz więcej osób gdzieś tam świadomie do tego podchodzi i mamy coraz większą świadomość ludzi i ci ludzie po prostu giną i uważają, że tutaj się nie da zarabiać pieniędzy. Więc mówię, miałam takie momenty przystanki stop, ale nigdy nie pomyślałam, że ja zrezygnuję, tylko wiem, że wszystko, co się u mnie wydarza, jest po coś, że jeżeli coś tam się u mnie dzieje, to ja muszę być bardziej skoncentrowana, bardziej sobie gdzieś tam też na większym luzie do tego podchodzić, bo powiem Wam, najgorsze co jest, jak ktoś tam z takim spiną podchodzi totalną. Ja, ja podchodzę, ja wychodzę z założenia, że ponieważ działam w branży wellness, w branży zdrowia i urody, i, i to był mi temat bardzo bliski i to jeszcze właśnie chciałam zaznaczyć, żeby też sobie wybrać dziedzinę, w której chcemy się realizować, no bo jeżeli coś nie jest w ogóle z nami spójne, no to my się tutaj nie odnajdziemy po prostu, jeżeli ten temat jest dla nas obcy. Ja z wielką radością się uczę coraz nowych rzeczy, poznaję produkty, to, co mamy w ofercie, żeby też i na sobie testuję. No bo wiecie, też dla mnie osoba, która mówi, słuchajcie, słuchaj, ja muszę tutaj wydawać pieniądze, ja mówię, weź pod uwagę, gdybyś miała swój biznes, jakie pieniądze wydajesz? I jeżeli jest to twój biznes, to zrobisz wszystko, jak najlepiej zarekomendujesz produkt, usługę, żeby ci ludzie do ciebie przyszli. A jak mogą do ciebie przyjść, skoro ty sama nie używasz produktów, niewiele wiesz na ich temat i tak naprawdę nie wiesz, po co tu jesteś.
Głosowanie tam.
To wszystko się dzieje tak mimochodem. Jak ci wyjdzie, to ci wyjdzie. Więc mówię, po pierwsze, no trzeba mieć to swoje po co. I zawsze powtarzam. I to mi przyświeca cały czas w tej mojej drodze i mm, zresztą też fantastyczni ludzie się pojawili wokół mnie i, i myślę też z tego względu, że mm, no to jest biznes jednak relacji. To nie jest etat, gdzie my mamy do czynienia z przypadkowymi często ludźmi, z którymi w życiu normalnie byśmy nie zamienili pewnie nawet słowa. Gdzieś jesteśmy rzuceni do jednego biura, do jednego pokoju i musimy z tą osobą spędzać osiem godzin. Tu jest bardzo fajne to, że ja tak naprawdę to, co się u mnie zadziało, nie zbudowałam tego biznesu z najbliższą rodziną, bo owszem, oni są, stosują produkty, natomiast oni nie działają.
A mogę Ci zadać pytanie?
Tak, tak, tak.
Czy masz w swojej strukturze osoby z Twojego bliskiego otoczenia oprócz rodziny?
To znaczy tak, są to osoby gdzieś tam, które mi się przypatrywały nawet rok czasu, I dołączyły, bo myślę, że najlepszym jak gdyby potwierdzeniem tego, tej naszej decyzji, tej słuszności jest właśnie to, że my jesteśmy wytrwali, nieugięci i że idziemy po swoje, więc niektórych to może irytuje, bo tak naprawdę łatwiej się patrzy na człowieka, który no jest taki, wiecie, no coś tam zawieje, to on już zmienia, bądź firmę. No natomiast jeżeli ktoś jest wytrwały i jakieś tam odnosi swoje sukcesy, to wiadomo, on będzie miał dużo obserwatorów, no bo to budzi jakieś zainteresowanie, co takiego się, co takiego jest, czy w tej firmie, czy w ogóle w tym człowieku, że gdzieś tam on idzie po swoje uparcie, nie? Natomiast mówię, bardzo fajne relacje mam w moim zespole, no mam głównie kobiety, mogę powiedzieć, mężczyzn jest jak na lekarstwo, także zapraszam panów, ale mamy fantastyczne relacje i to właśnie poznałyśmy się przez media społecznościowe na przykład, więc mówię, każdy, każdy, kto gdzieś tam widzi w tym marketingu sieciowym dla siebie szansę, jeżeli podejmie konkretną decyzję, na pewno odniesie tutaj sukces.
Одне питання було.
Tak, dużo tylko musi sobie odczarować w swojej głowie, bo w większości to, co powiedziałaś, tak, ludzie nie znają marketingu sieciowego i takie przekonanie u nich w głowie tkwi, przekonanie, które nabyli poprzez rozmowy z ludźmi, którzy też nie mają o tym dużego pojęcia, bo, bo nie zetknęli się od środka, tylko z opinii również powtarzanych, a te opinie biorą się prawdopodobnie z tego, kiedy do Polski kilkadziesiąt lat temu weszły pierwsze dwie amerykańskie firmy marketingu sieciowego i które przeniosły tutaj swoje amerykańskie, amerykański styl i amerykański sposób budowy i prawdopodobnie też to jest spowodowane tym.
Мило мило було. Як ти називається ваша?
A powiedz mi, słuchaj, co byś w takim razie radziła osobie, która jest po tej swojej decyzji, tak, zobaczyła po przyglądaniu się rozmowach, pytaniach, zobaczyła dla siebie szansę i podjęła decyzję, tak, zaczynam.
А, полтинник.
No i jesteście na spotkaniu startowym.
Mhm.
Co powinna, na co powin-, na co zwracasz uwagę zawsze yy, danej osobie? Takiemu nowemu, świeżemu yy, twojemu człowiekowi w zespole.
Mhm. Mówię, że kluczem w ogóle do osiągnięcia sukcesu tutaj jest tak naprawdę podążanie krok w krok za mną, czy gdzieś za osobą, która jest wyżej w mojej strukturze, ale myślę, że jestem już na tyle doświadczona w tym biznesie i tak naprawdę w tej chwili się z tego biznesu utrzymuję, że z powodzeniem mogę poprowadzić każdą osobę, która trafi pod moje skrzydła.
Po pierwsze zaczynamy od ustalenia, rozumiem, że osoba jest po decyzji, jest zarejestrowana, siadamy, ustalamy cele, co ta osoba chce osiągnąć, w jakim czasie, jaką ma przestrzeń, żeby zająć się tym biznesem, bo to jest na pewno kluczowe, czy kilka godzin tygodniowo, czy też tak naprawdę nie zajmuje się niczym innym i chce się całkowicie oddać temu biznesowi, ale mam bardzo sporo ludzi, którzy są na etacie, więc tak naprawdę to pokazuje, że my możemy połączyć ten biznes, on nie jest jakiś, mówię, nie do... Zresztą mój przykład pokazuje, że ja gdzieś tam pracując na początku na etacie, osiągnęłam te swoje trzy awanse w planie kariery, właśnie zajmując się również marketingiem sieciowym, czyli ustalamy cele na najbliższy czas, co możemy zrobić. Ja na początku zaczynam od takiego celu krótkoterminowego, czyli w ciągu najbliższego miesiąca, dlatego że już możemy osiągnąć swoje pierwsze wynagrodzenie, czyli jak gdyby uzyskać mm, zwrot z inwestycji z nawiązką. Mówię, że jeszcze dodatkowo, dodatkowe wynagrodzenie. Dla wielu osób, myślę, jest to teraz um, taka dobra wiadomość, no bo żyjemy w takich czasach, gdzie inflacja, podwyżki i każdy gdzieś tam poszukuje dodatkowego źródła zarobku, a tak naprawdę powiedzmy sobie, żeby rozpocząć przygodę tutaj w marketingu sieciowym wystarczy kilkaset złotych, może być to trzysta złotych, pięćset złotych, tu nie potrzebujemy nakładów typu dwadzieścia tysięcy i, i wyżej.
No.
E, następnie proszę taką osobę, żeby zrobiła swoją listę. Bez tego po prostu nie wystartujemy. I umawiamy się na kolejne spotkanie, omawiamy tą listę i mamy takie warsztaty startujące nową osobę, gdzie po prostu krok po kroku jej mówimy, w jaki sposób powinna rozmawiać z ludźmi, jak do tych ludzi wychodzić, jak komunikować. To nie mogą być łapanki czy wysyłanie jakichś linków, co jest w ogóle niedopuszczalne. No na szczęście coraz mniej osób w ten sposób działa, że tam wysyła od razu, chociaż powiem szczerze, że sama byłam tego świadkiem, że ktoś tam nawet nie zerknął na mój profil i mi wysyłał zaproszenie tam do, na jakiś Zoom czy na coś tam, nie zamieniając,
Mnie też się zdarzyło dostać takie.
Mm.
nie zamieniając ze mną w ogóle słowa, nie poznając mnie, nie poznając moich potrzeb. Więc nie chcę tu już wchodzić w jakieś takie niuanse, w jaki sposób ta rozmowa ma wyglądać, ale powiem tylko, że jeżeli gdzieś tam chcemy wyjść do nowej osoby, więc no, warto by było się zainteresować w ogóle, jakie ma potrzeby, czego poszukuje, jaką ma przestrzeń czasową i tak dalej, i tak dalej, żeby być jak gdyby odpowiedzią na jej potrzeby, a nie jakimś tam ślepym trafem. I, no i zaczynamy naszą przygodę, czyli po prostu z reguły ja, jest tak, że ja prowadzę prezentację, też te prezentacje, więc dlatego chcę wiedzieć, kto to jest, czy ta osoba pracuje na etacie, jakie ma potrzeby, czy bardziej wyzwania jakieś zdrowotne, no bo tak jak mówiłam, ja w branży zdrowia i urody, czy, czy ją interesuje bardziej biznes i pod tym kątem prowadzę tą prezentację już ukierunkowaną. I cały czas monituję te, te działania, nowych osób, nawet już takich osób, które są trochę dłużej, także czuwam i nad awansami w mojej strukturze i gdzieś tam przeliczaniem tych punktów. To są już takie niuanse z, z planu marketingowego, ale szalenie ważne, żeby też pokazać nowym osobom, że tak naprawdę tutaj się zarabia od pierwszego miesiąca.
Я тоді казав рік.
Ja bym, Aniu, chciała nawiązać do tego, co nam już powiedziałaś wcześniej, bo powiedziałaś, że masz organizację prawie pięciuset osobową i teraz często słyszymy tak, że ktoś sobie zrobi tą listę i mówi, ja, ja faktycznie nie mam tych znajomych, znajdzie się na tej liście pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt osób, czy nawet więcej. Natomiast w pewnym momencie mówią, nie, ja już, ja już po prostu nie mam, nie mam nikogo. Ty masz ogromną organizację i to jeszcze międzynarodowo. Co byś właśnie poradziła takim ludziom, którzy mów-, mówią, ja nie mam znajomych, ja nie będę miała z kim tego robić i tego, i tego typu podobnym stwierdzeniom?
No powiem Wam, że to jest, mówię, jeszcze dziesięć lat temu bym powiedziała, ok, moja lista ograniczona też jest w telefonie, chociażby znajomi, też jest ograniczona. Ale teraz dziewczyny, tak naprawdę my, żeśmy ja z Tobą się znałam już, natomiast z Kasią nie znałyśmy się, poznałyśmy się przez Facebooka, więc mówię, media społecznościowe to jest nieograniczona tak naprawdę skarbnica kontaktów. Zresztą y, różne, wiecie, ja tak naprawdę mówię, gdziekolwiek się gdzieś pojawię, to sieję. Mówię po prostu o tym, czym się zajmuję. No oczywiście nie w jakiś tam sposób nachalny, ale to są różne miejsca. To może być sklep, jeżeli jest sytuacja nadarzająca się, nie wiem, stacja benzynowa, jak się wymienia opony na przykład, też można gdzieś tam zagadać, bo ktoś zobaczy autko twoje i pyta się, a co to za firma i tak dalej. Więc myślę, że tak naprawdę to wszystko zależy od naszej otwartości. I jeżeli w sposób taki bardzo ludzki wychodzimy do drugiego człowieka, no to i te kontakty się pojawiają, bo tak jak powiedziałam, jest to biznes relacji. Tutaj nie zbudujemy niczego, jeżeli kogoś tam uda nam się złapać, w cudzysłowie, nawet na Facebooku i on się, dobra, powie dla świętego spokoju, ja się zarejestruję i nie zobaczy w tym szansy dla siebie, nie zobaczy przede wszystkim drugiego człowieka po drugiej stronie, który tak naprawdę chce jego dobra i jemu zależy na sukcesie tej drugiej osoby, którą zaprasza do biznesu. Więc mówię, kontakty są nieograniczone. Mamy media społecznościowe, prawda? Także no tylko trzeba wiedzieć, w jaki sposób umiejętny do tego drugiego człowieka wyjść, żeby go gdzieś tam nie bombardować informacjami. Ja bardziej też skłaniam się ku temu, jeżeli ktoś tam mi się przygląda, czy gdzieś tam mi lajkuje, Czy zawsze mu staram się podziękować za to, ale też proponuję, jeżeli jest otwarty, żebyśmy mogli się bliżej poznać, czy jakąś wirtualną kawę, czy, czy też rozmowę przez Messenger, bo zawsze łatwiej gdzieś tam, jak się usłyszy czyjś głos, niż tylko pisze, prawda, bo to są takie suche wiadomości, więc myślę, że tak naprawdę, jeżeli ktoś wie, po co tu jest, no to dla niego lista będzie nigdy nieskończona.
Дві тисячі.
Це, це, це прибуткова сторінка
Tak, to prawda. No i umiejętności, których zawsze powinno
Так,
це за
się uczyć,
так, це за місяць, це йде.
Угу.
То, що ми дивилися, суто по маркетингу, маркетинг тут записав, там маркетинг.
bo tak jak w marketingu sieciowym najważniejsze są tak naprawdę trzy rzeczy, tak? Po pierwsze, ktoś musi być
Інформаційний п'ятдесят тисяч вісімдесят двадцять вісімдесят.
otwarty na to, żeby dać się poprowadzić, tak?
Це
Мені прийшов просто п'ятдесят тисяч, це за форма.
Nie swoje własne pomysły, tylko po prostu zaufanie i robimy to, co mówi osoba, która już przeszła tą drogę, więc ona
Да, да.
Угу.
doskonale wie, co trzeba zrobić, żeby odnieść sukces.
Можливо, там десь коли були ще якісь компанії, наразі немає.
Więc wiadomo, że nie wyważa się otwartych drzwi. Po drugie, yy, trzeba być otwarty na wiedzę, tak?
Коротше, перше на українській мові, ну, на українській разом повертаю.
Uczyć się. I po trzecie, trzeba być po prostu głodny czegoś.
Ну, я думаю, податки свої можливість брати.
У нас є як на польській мові.
Chyba to trzecie jest najważniejsze.
Myślę, że wszystkie czynniki są ważne, równie ważne. Ja ostatnio usłyszałam takie pytanie od osoby z mojego zespołu. Ania, ty jesteś na wszystkich warsztatach, powiedz, ty to wiesz, ale po co ty tu przychodzisz? Od osoby, która gdzieś tam zaczyna swoją przygodę. Ja mówię, że tak naprawdę my rośniemy od wydarzenia do wydarzenia, od warsztatu do warsztatu, bo tego biznesu nie poprowadzimy w pojedynkę, więc jeżeli chcemy, żeby inni ludzie nas duplikowali i byli na tyle świadomi, tak samo jak my działali w sposób świadomy, prawidłowy, no to my jesteśmy zobowiązani, ja nie powiem, że musimy, ale jesteśmy zobowiązani, żeby tak naprawdę wzrastać. I y, dla mnie to jest kluczowe, żeby po prostu ja bardzo szybko chciałam gdzieś być na tyle samodzielna, żebym mogła sobie poprowadzić sama prezentację, żebym nie musiała ciągle biegać za moim upline'em i, i, i dzwonić do niego, mówić, słuchaj, mam tutaj osobę na rozmowę, bo ja się czuję komfortowo teraz, bo ja gdzieś, gdziekolwiek jestem, wiem, że sobie poradzę. Odpalę czy laptopa, czy telefon, czy wyślę jakieś materiały, bo też należy wspomnieć, że to, co w tej chwili mamy, współpracując w biznesie sieciowym, nie wiem, czy inne firmy też mają, myślę, że nie. Natomiast narzędzia, że możemy działać na wysoko, na wielką skalę, międzynarodowo, w różnych krajach, że materiały są tłumaczone na wiele, wiele języków, nawet nie znając my języka jakiegoś danego, nie wiem, francuskiego, niemieckiego, możemy działać w tych krajach, bo wysyłamy konkretny materiał.
I tak naprawdę nic nas nie ogranicza. Myślę, że w dużej mierze większość osób same się blokuje, sami się ludzie blokują, sami się ograniczają i często też pod wpływem jakichś takich zewnętrznych nacisków, że mają niesprzyjającą, nie wiem, partnera w domu, bądź też jakieś środowisko, które im cały czas gdzieś tam stara się zburzyć ten porządek, który oni sobie zapla- zaplanowali, że coś tam osiągną. Ale mówię, jeżeli bierze się udział w tych warsztatach, bierze się udział w wydarzeniach firmowych, no to myślę, że nikt w stanie nie jest nas od tego naszego pomysłu odżegnać, prawda?
Cudownie, cudownie to powiedziałaś. Kochani, ja znam, ja mam tą przyjemność, że znam Anię już od kilkunastu lat i, i Ania jest taką osobą, która zawsze mocno stąpa po ziemi i, i ciągle dąży do celów, które sobie osiągnęła. I Aniu, jestem przekonana, że wszystko, co sobie zaplanowałaś, uda Ci się zrealizować. I przyglądajcie się Ani, obserwujcie ją, dołączajcie do jej zespołów, bo Ania to jest kobieta, która, która się na tym zna, która robi to, co robi z pasją i będzie w stanie pokazać, pokazać Wam inny świat.
Dzięki, Aga, za te słowa w ogóle. Miło mi to słyszeć od ciebie, bo tak naprawdę pewnie tutaj osoby nie wiedzą, my nie, nie współpracujemy razem, <laughs> żeby było jasne, więc tym większa to dla mnie przyjemność, że Aga mnie gdzieś tam wyszperała na Facebooku, bo faktycznie nie miałyśmy kontaktu ze sobą wiele lat. I jest to dla mnie tym bardziej miłe i, i mówię, no przede wszystkim myślę, co chciałam też wspomnieć, no kluczową rolę, to co cały czas mówię, mają relacje, więc ja mam fantastycznych ludzi w zespole, naprawdę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, nie wiem kto tam jest, kto może być z nami, bo wiem, że dużo ludzi jest w pracy w tej chwili, na pewno sobie później odsłuchają. Natomiast no to jest kluczowe, żeby gdzieś tam widzieć drugiego człowieka, opierać ten biznes na relacjach, bo to, co ja gdzieś tam powtarzam, jak ktoś mi często gdzieś mówi, ci ludzie, którzy pracują na etacie i mnie obserwują, no ale praca to jest od godziny do godziny, że ja mówię, słuchaj, ja tego tak nie postrzegam, bo ja po prostu kocham to, co lubię, co robię i czuję, że to jest to moje miejsce, więc tak naprawdę ludzi spotykam wszędzie i wszędzie gdzieś tam mogę mówić o tym i zarażać innych tą swoją pasją tak naprawdę.
Tak, siejesz.
Super.
Siejesz po prostu.
Dzięki.
<laughs> Jesteś siewcą.
Tak można powiedzieć.
Aniu, bardzo serdecznie dziękuję Ci, że zechciałaś poświęcić swój czas i być z nami na tym wywiadzie. Jeszcze raz Anna Kudelska,
Поповнила, що собі пішла?
Я коли поповняю, то
Fantastyczna kobieta, fantastyczny lider, doświadczony, który umie prowadzić każdą nową osobę do sukcesu, tylko trzeba dać się poprowadzić.
І мені не підключається. Мені постійно треба.
Osoba, która nie obiecuje gruszek na wierzbie, sama przeszła tą drogę, wie, jak, na czym polega marketing sieciowy, wie, ile trzeba tutaj zainwestować
ну, жінка перенесла страницю обмеження не плей. Напиши мод перенесли телефон, не плей.
А,
siebie i poświęcić czegoś,
Я користуюсь плей на
а, ну то це в мене Orange.
ale nagroda jest naprawdę ogromna.
Як інтернет е, зробити, щоб більше був?
Jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy nas teraz oglądacie i wszystkim, których, którzy
Dzięki, Aniu.
Там п'ятнадцять гігабайт, у мене в мене вже немає лишилось.
będą oglądać nas potem.
Окей.
Miłego dnia wszystkim życzę.
Ну, дивись, мені пише сюди.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
М, Бо, типу, менше, менше двохсот мегабайт лишилось.
На скільки часу ти... Хорошо, наскільки, наскільки ти поповнюєш кожен місяць?
Ну, тридцять злотих.
Та ну ти гониш.